Mówić troszeczkę o projekcie obywatelskim zwanym Tour de Konstytucja. Bliżej? Tak, teraz, dobrze, przepraszam. Muszę się dopasować. Proszę Państwa, to jest przedsięwzięcie, które wymyśliły właśnie środowiska obywatelskie i które już się teoretycznie zakończyło, bo trwało to od czwartego czerwca do ósmego sierpnia i to, ta inicjatywa była wykonana przez grupę ludzi skupiających się wokół pana Hojdy, który to zorganizował. I powiem, że Ostrołęka nie uczestniczyła w tym projekcie, ale jest duża szansa, że do niego jeszcze wrócimy. Po prostu nie byliśmy pewni, czy w Ostrołęce to przedsięwzięcie będzie miało odpowiednie możliwości. Widzę teraz, widząc tutaj Państwa na tym placu, że postaramy się do tego wrócić. Ja już mam obietnicę, że taka jakby dodatkowa tura Ostrołęki nie ominie. W związku z tym no, mam taką zapowiedź, że we, że we wrześniu postarają się również do nas zawitać. Możecie Państwo w internecie poczytać troszeczkę o, o tej, o tej inicjatywie. Jest to bardzo ciekawe. Mnóstwo ludzi się w to zaangażowało. Wszystkie środowiska obywatelskie, to bo tak jak w polityce, również te środowiska obywatelskie są troszeczkę, no jest ich dużo i nie zawsze współpracują. Natomiast w tym przypadku udało się, e, udało się wszystkich zjednoczyć. W związku z tym myślę, że po tym naszym spotkaniu będziemy mogli spróbować również przybliżyć ten projekt do Ostrołęki. E, ja myślę również, że e, to, ten, ten, ten projekt u nas również się sprawdzi. Także zapraszam wszystkich, natomiast teraz powiem, że w tym projekcie uczestniczyła też Wanda Traczyk-Stawska. Ja byłem tego ósmego sierpnia na zakończeniu. Moje tutaj, mój strój i ten znaczek to jest też tego projektu Tour de Konstytucja. I myślę, że teraz jak odsłuchamy, ja nagrałem tylko panią Traczyk-Stawską. Tam występowało mnóstwo znanych ludzi, ale ponieważ to jest osoba dziewięćdziesięcioczteroletnia, która przez cały czas od powstania miała tylko chwilę przestoju w walce. W tej chwili zaangażowała się tak w projekty obywatelskie, że również załóżmy, że może i w Ostrołęce się pojawi. Proszę odsłuchać ten tekst, który nagrałem telefonem komórkowym. Dziękuję Państwu bardzo.